Choinka, zwyczaj to dawny, pochodzący jeszcze z czasów pogańskich, rozpowszechniony zwłaszcza wśród ludów germańskich. W dniach przesilenia zimy i nocy, kiedy to dnie stawały się coraz dłuższe, zawieszano u sufitów mieszkań gałązki jemioły, jodły, świerku czy sosny, jako symbol zwycięstwa życia nad śmiercią, dnia nad nocą, światła nad ciemnością. Kościół chętnie ten zwyczaj przejął jako zapowiedź i znak Jezusa Chrystusa. Na drzewku zawieszamy światła, gdyż Chrystus tak często siebie nazywał światłem. Zawieszamy na drzewku łakocie i ozdoby, aby w ten sposób przypomnieć dobrodziejstwa odkupienia. Zwyczaj ten rozpowszechnił się dzisiaj niemal po całym świecie. W święta Bożego Narodzenia wystawia się choinki w kościołach i domach, na placach i wystawowych oknach. Ze świętami Bożego Narodzenia nieodłącznie związany jest zwyczaj strojenia drzewka. Jest to jedna z najmłodszych tradycji świątecznych. Zwyczaj ten przywędrował do nas 100 lat temu z Niemiec. Dzisiaj stroimy naszą choinkę głównie kolorowymi bombkami i łańcuchami. Kiedyś było inaczej. Ozdabiano ją tym, co można było zjeść. Cukierkami, piernikami, orzechami, małymi jabłkami. Dawniej choinkę ubierano w wigilijny poranek. Teraz pierwsze udekorowane choinki można zobaczyć już w listopadzie. Na czubku choinki nie może zabraknąć gwiazdy, która oznacza gwiazdę betlejemską. Na niebie pokazywała ona trzem królom drogę do miejsca narodzin Jezusa. Dawniej, w wigilijny wieczór, gospodarz przynosił snopek zboża i stawiał go w kącie izby, by zapewnić sobie urodzaj plonów w przyszłym roku. Gospodyni zaś pod obrus wkładała garść siana. Zwyczaj ten przetrwał do dziś. Obecnie pod świąteczny obrus kładzie się garstkę sianka, które symbolizuje narodzenie Jezusa w stajence na sianku.
Ile potraw należy postawić na wigilijnym stole? Według dawnych zwyczajów liczba potraw wigilijnych powinna być nieparzysta, ponieważ zapewnia urodzaj w przyszłym roku. W biednych rodzinach podawano 7, a w bogatych 11 lub 13. Obecnie podajemy na wigilijny stół 12 dań na pamiątkę dwunastowych stołów. W trakcie wieczerzy należy spróbować wszystkich potraw, w przeciwnym razie, gdy nie spróbujemy, zabraknie jej w przyszłym roku. Oto pokaz staropolskich potraw na wigilijny stół. Na wigilijnym stole nie może zabraknąć orzechów. To symbol dostojnego życia i miłości. Barszcz wigilijny to postna zupa, przyrządzana na wywarze z jarzyn z dodatkiem kwasu chlebowego. Uszka do barszczu z farszem grzybowym. Ryba smażona na maśle. Kapusta z grzybami. Danie wykonane z kapusty kiszonej. Groch z kapustą. Kluski z makiem. Wigilijny kompot z suszonych śliwek. Staropolski piernik. Pyszne ciasto na miodzie z dużą ilością orzechów. Współcześnie na wigilijnym stole pojawiają się barszcz z pasztecikami, pierogi z kapustą i grzybami, ryba po grecku, śledź w occie lub oleju, zupa grzybowa, kutia, karp smażony, bigos postny. Dawniej potrawy wigilijne przygotowywały wszystkie kobiety w domu i zaczynały przygotowywania kilka dni wcześniej. Dziś wiele rodzin zamawia gotowe potrawy przez internet i kupuje w sklepie. Jednak my wiemy, że te, które zostały przygotowane przez naszą babcię lub mamę, są najsmaczniejsze, bo w przygotowanie ich wkładają swoje serce. Przygotowując świąteczny stół, nie zapomnijmy o postnym nakryciu dla zbłąkanego wędrowca lub osoby samotnej. To tradycja, która przetrwała do dziś.
Czym rozpoczynamy wieczerzę wigilijną? Wieczerzę wigilijną rozpoczynamy czytaniem fragmentów Pisma Świętego o narodzeniu Jezusa z Ewangelii Świętego Łukasza. Dawniej w dniu wigilijnym zapalano ogień i trzymano go aż całą noc, aby wszyscy mogli się przy nim ogrzać. Dziś zapalamy na stole wigilijnym tradycyjną wigilijną świecę, po zapaleniu której składamy sobie życzenia, dzieląc się opłatkiem. Jest to dzisiaj najważniejsza chwila wieczerzy. Przyjmując opłatek, dzielimy się z bliskimi radością i miłością. Już się podzielili opłatkiem rodzice, już złożyli wszystkim moc serdecznych życzeń. Kiedy mama się dzieliła ze mną tym opłatkiem, miała w oczach łzy, widziałem, otarła ukradkiem. Nie wiem, co też mama chciała szepnąć mi do ucha, bym się w szkole dobrze uczył, pani w szkole słuchał. Marknął na niej jad sam do szkoły budził. Nagle słyszę, mama szepcze, bądź dobrym dla ludzi. Dawniej wigilijny wieczór nie zapominano o zwierzętach domowych, odwiecznych przyjaciołach ludzi. Zwierzętom dawano specjalne farbowane na czerwono i zielono płatki, wierząc, że w tę jedyną noc w roku usłyszą, jak zwierzęta przemówią do nich ludzkim głosem. Po wieczerzy wigilijnej wszyscy domownicy ubierali się na pasterkę. Ta tradycja również przetrwała do dziś.
Kto szanuje święta Boże, temu Pan Bóg dopomoże.
Obecnie nadal jest kultywowana ta tradycja. Grupki przebieranych kolędników odwiedzają mieszkańców wsi i miasteczek. W pierwszy lub drugi dzień świąt śpiewają kolędy, za które w podzięce otrzymują drobne datki.
Dawno temu żył biskup Mikołaj, dobrze ludziom znany i przez wszystkich kochany. Najuboższym chętnie z radością pospieszał, wszystkich nieszczęśliwych zmartwionych pocieszał. Raz gdy wśród ludności wielki głód panował, nad smutnymi ludźmi biskup się zlitował. Od wioski do wioski schodził ziemi kawał, kupował chleb i biednym rozdawał. Ratował on dzieci i starszych ratował. To też pamięć o nim wdzięczny lud zachował. Dawniej dzieci dostawały od Mikołaja zabawki zrobione ręcznie przez rodziców. Drewniane wózeczki, szyte szmaciane laleczki, drewniane koniki na biegunach, słomiane ozdoby na choinkę, pieczone ciasteczka, pierniki i ziołowe słodycze. Obecnie 24 grudnia, w dzień Wigilii, obdarowujemy się nawzajem prezentami. Tego dnia, w zależności od regionu Polski, podarunki przynosi święty Mikołaj czy Gwiazdka.
Święta Bożego Narodzenia są bogate w symbole i pełne tajemnic. To czas miłości, radości i wspólnoty. Z okazji zbliżających się świąt życzymy Państwu cudownego czasu spędzonego w gronie najbliższych, wypełnionego miłością, radością i wzajemną życzliwością. A teraz zapraszamy do wspólnego kolędowania.
Moi drodzy, ja chciałam złożyć życzenia dla Was oraz dla Waszych rodzin zdrowych, pogodnych, radosnych, rodzinnych świąt Bożego Narodzenia. Niech przyjdzie do Was Mikołaj, przyniesie Wam prezenty, a w nowym 2025 roku niech się spełniają wszystkie najskrytsze życzenia młodzieży i państwa. A że jesteśmy jedną społecznością i na pewno będziecie składać sobie za moment życzenia w klasach i dzielić się opłatkiem, to ja mam taką prośbę. Tutaj tak symbolicznie sąsiadowi, sąsiadce powiemy króciutkie życzenia i miło, że jest z nami. Proponuję, abyśmy chwycili się teraz za ręce i zaśpiewali wspólną kolędę.